Czy zastanawiałeś się kiedyś, co tak naprawdę sprawia, że doświadczony mężczyzna chce zaangażować się w poważny związek? Carl Jung ujawnił na ten temat cenne wskazówki, a dziś pokażę Ci coś, co może całkowicie zmienić Twoje postrzeganie męskiego umysłu. Ale zanim przejdziesz dalej, zasubskrybuj kanał, bo tutaj zawsze odkryjesz, co tak naprawdę dzieje się w umyśle mężczyzny. A teraz powiedz mi, czy to uroda, wiek, czy może coś o wiele głębszego, czego szukają? Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego doświadczony mężczyzna nie daje się już zwieść pozorom ani pustym obietnicom? Carl Jung zawsze pomagał nam to zrozumieć. Po przejściu przez fazy bólu, rozczarowań, a nawet nieudanych związków, jego podejście do życia całkowicie się zmienia. Nie toleruje już tego, co kiedyś mogło wydawać się uwodzicielskie i zniewalające. Gra w podbój dla czystej przyjemności traci sens. Liczy się przede wszystkim jasność. Jasność mowy, jasność działań, jasność w tym, jak kobieta pozycjonuje się w życiu i wobec niego. I oto ważny szczegół. Dla Junga każde doświadczenie kształtuje psychikę. Kiedy ktoś doświadcza straty i rozczarowania, rozwija w sobie rodzaj wewnętrznego filtra, który działa jak radar wykrywający niespójności. To tak jakby dojrzały mężczyzna nosił w sobie szósty zmysł, coś, co natychmiast go ostrzega, gdy zauważy sprzeczność między tym, co kobieta mówi, a tym, co demonstruje w praktyce. Może nawet odczuwać fizyczne zainteresowanie, ale to nie doprowadzi go do poważnego związku. Prawdziwe zaangażowanie rodzi się, gdy istnieje harmonia między słowami a czynami. To pierwszy istotny kontrast, który musimy podkreślić. To, co przyciąga uwagę niedoświadczonego mężczyzny, nie jest tym samym, co porusza mężczyznę dojrzałego. Młody mężczyzna może być zafascynowany grami uwodzenia, płytką tajemnicą lub adrenaliną szybkiego podboju. Doświadczony mężczyzna natomiast postrzega te gry jako stratę czasu. Nie chce kręcić się w kółko, szuka spójności. Szuka kogoś, z kim może się rozwijać. Kogoś, kto daje poczucie bezpieczeństwa emocjonalnego. Kogoś, kto wzbudza zaufanie. I właśnie w tym momencie wiele kobiet, nie zdając sobie z tego sprawy, zaczyna się wykluczać. Kiedy starają się podtrzymywać wizerunek, który nie odpowiada rzeczywistości, lub kiedy upierają się przy powierzchownych strategiach przyciągania uwagi, padają ofiarą filtra, który już wypracował. Jung pokazuje nam, że dojrzałość niesie ze sobą umiejętność odróżniania istoty od wyglądu, a ta umiejętność jest nieustępliwa. Piękno może przyciągać, ale nie jest trwałe. Wiek może imponować doświadczeniem, ale nie gwarantuje zaangażowania. Tym, co naprawdę wyróżnia, jest autentyczność, umiejętność bycia całością, bez konieczności chowania się za maskami. Wyobraź sobie przez chwilę prostą scenę. Kobietę, która deklaruje, że ceni spokój i szacunek, ale drobnymi gestami okazuje niecierpliwość, niepewność lub sprzeczność. Doświadczony mężczyzna wyczuwa to natychmiast. Doświadczył związków, w których obietnice nie zostały dotrzymane, gdzie piękne słowa rozpłynęły się w codzienności. Nie chcę powtarzać tych schematów. Dlatego tak wiele kobiet, nawet ze szczerymi intencjami, traci swoje miejsce, zanim w ogóle zda sobie z tego sprawę. Carl Jung wyjaśnił, że z czasem przestajemy projektować nasze dziecinne oczekiwania na innych i zaczynamy szukać tego, co rezonuje z naszą własną, dojrzałą duszą. Osoba, która doświadczyła bólu i nauki, nosi ten ciężar, a jednocześnie tę mądrość. Nie toleruje niespójności, ponieważ wie, jak trudno jest w niej żyć. Nie toleruje manipulacji, ponieważ rozpoznaje znaki z daleka. Nie toleruje powierzchowności, ponieważ rozumie, że tylko głębia buduje coś wartościowego. I być może to jest pierwszy ważny filtr, który oddziela przelotne związki od trwałych zobowiązań. Wiele kobiet uważa, że samo zwrócenie na siebie uwagi wystarczy, ale nie zdają sobie sprawy, że dla doświadczonego mężczyzny to tylko furtka do związku. O tym, czy zostanie, decyduje konsekwencja, którą odnajdzie po pierwszym spojrzeniu. To właśnie w tym momencie wiele związków rozpada się, zanim jeszcze się na dobre zaczną, ponieważ filtr dojrzałości działa jak swego rodzaju ochrona przed powtarzaniem starych ran. Teraz chcę usłyszeć od ciebie. Czy zauważyłeś kiedyś takie zachowanie w swoim życiu lub w otaczających cię historiach? Czy zauważyłeś kiedyś mężczyzn, którzy po prostu odchodzą, gdy wyczują niespójność? Napisz zdanie w komentarzach: jasność przyciąga, gry odpychają. Chcę zobaczyć, ile osób tutaj rozumie moc tej prawdy. To nie tylko pogłębia naszą więź, ale pokazuje, że dostrzegacie wagę autentyczności, jeśli chodzi o zdobycie serca doświadczonego mężczyzny. I pamiętajcie, to dopiero początek. Filtr, który oddziela to, co człowiek toleruje, od tego, co odrzuca, to dopiero początek tej podróży. Jest coś jeszcze głębszego, niewidzialny klucz, który budzi w nim szacunek i podziw, i to właśnie ujawnimy później. Jeśli pierwszym filtrem definiującym decyzję doświadczonego mężczyzny jest jasność i autentyczność, to kolejnym krokiem jest to, co budzi w nim szacunek i podziw. I nie chodzi tu o coś powierzchownego, jak wygląd fizyczny czy status społeczny. Te elementy mogą początkowo przyciągać uwagę, ale nie budują głębi poważnego związku. Tym, co naprawdę czyni różnicę i co Jung opisuje jako centralny punkt relacji międzyludzkich, jest spójność między tym, co się mówi, a tym, co się przeżywa. Wyobraź sobie kobietę, która nieustannie powtarzała sobie, że chce być ceniona, ale w praktyce akceptowała mniej, niż na to zasługiwała.
Przez lata wierzyła, że musi się dostosować, by pasować do życia innych, aż zdała sobie sprawę, że ta postawa czyni ją niewidzialną dla mężczyzn, którzy naprawdę szukają czegoś konkretnego. Kiedy zdecydowała się na zmianę, zaczęła od wewnątrz. Zaczęła bardziej szanować samą siebie, wyznaczać jasne granice i trwać przy swoich wyborach bez lęku przed oceną. To właśnie wtedy poznała dojrzałego mężczyznę, który dostrzegł jej stanowczą i autentyczną postawę i dostrzegł w niej osobę godną zaangażowania. Ten przykład to nie tylko odosobniona historia, ale odzwierciedlenie tego, co dzieje się każdego dnia. Doświadczeni mężczyźni dostrzegają wartość w konsekwentnych działaniach. Nie imponują im górnolotne deklaracje, lecz drobne gesty powtarzane z biegiem czasu. Kiedy dostrzegają zaufanie, bezpieczeństwo emocjonalne i autentyczność, coś w nich płonie. To tak, jakby szacunek był ważniejszy od pożądania. Spojrzenie się zmienia, rodzi się podziw, a wraz z nim chęć zainwestowania w coś poważnego. Carl Jung przypomina nam, że ludzie zawsze dążą do pełni, a nieświadomość pełni rolę cichego przewodnika w tej podróży. Dla osoby dojrzałej ten przewodnik wskazuje osoby, które nie tylko promienieją w mgnieniu oka, ale także emanują stabilnością. Podziwiają tych, którzy potrafią pozostać niezłomni nawet pośród życiowych burz. Zrównoważona postawa emocjonalna staje się niewidzialnym magnesem. Nie oznacza to braku słabości, ale raczej umiejętność radzenia sobie z nimi bez utraty równowagi. Teraz muszę powiedzieć coś, co może być zaskakujące. Wiele kobiet uważa, że to, co przekonuje doświadczonego mężczyznę, to jego ciągła dostępność i gotowość do spełniania oczekiwań. Ale w rzeczywistości jest odwrotnie. Szanuje tych, którzy potrafią powiedzieć nie, którzy pokazują, że ich życie nie kręci się wokół zadowalania innych. Taka stanowczość jest postrzegana jako oznaka dojrzałości i budzi natychmiastowy szacunek. Podziw rodzi się, gdy uświadamia sobie, że ma przed sobą kogoś o jasno określonej tożsamości, kto wie, czego chce i czego nie zaakceptuje. Ale uważaj, to nie to, co sobie wyobrażasz. Jest jedna cecha, której brak sprawi, że żaden naprawdę doświadczony mężczyzna nie zobowiąże się do związku. Możesz być piękna, przyjazna, inteligentna, a nawet mieć dobre gesty czułości. Ale jeśli brakuje tej kluczowej cechy, on nie pozwoli sobie na oddanie swojego serca. To tak, jakby istniała wewnętrzna blokada, cicha bariera, która uniemożliwia mu zaangażowanie się.
I być może zastanawiasz się, czym właściwie jest ta cecha. Dlaczego jest tak decydująca, że przeważa nad każdym innym czynnikiem? To jest punkt, który musimy przeanalizować na spokojnie, ponieważ to właśnie tutaj tak wiele kobiet potyka się, nie zdając sobie z tego sprawy. Kiedy jest obecna, budzi natychmiastowy szacunek i podziw. Kiedy jej nie ma, generuje natychmiastowy dystans, nawet jeśli nie ma wyraźnego wytłumaczenia. Zanim przejdziemy do tego objawienia, chcę, żebyście do mnie dołączyli. Napiszcie tutaj w komentarzach: szacunek rodzi podziw. W ten sposób będę wiedział, że rozumiesz wagę tego drugiego kroku i że postępujesz zgodnie z każdym szczegółem tej treści. To, co nastąpi, może cię zaskoczyć, bo to właśnie ten niewidzialny klucz otwiera drzwi do zaangażowania. Wielu uważa, że już wie, o co w tym wszystkim chodzi, ale prawda jest taka, że większość się myli i dlatego tak wiele związków nie wychodzi poza powierzchowność. Dotarliśmy do kluczowego punktu, niewidzialnej cechy, która decyduje o wszystkim. Ta cicha cecha, niemal niedostrzegalna dla osoby z zewnątrz, ale która dla doświadczonego mężczyzny stanowi różnicę między zwykłym okazaniem zainteresowania a faktycznym zaangażowaniem się w poważny związek. Tą cechą jest dojrzałość emocjonalna. Nie chodzi o perfekcję, nie chodzi o to, by nigdy nie odczuwać strachu ani niepewności, ale o umiejętność radzenia sobie z emocjami, nie pozwalając im się przytłoczyć. To spokój kogoś, kto potrafi zachować spójność nawet w sytuacjach konfliktowych. Carl Jung opisał naturalną tendencję do projekcji własnych traum i oczekiwań na innych. Niedojrzały mężczyzna robi dokładnie to samo. Szuka w partnerce odbicia swoich potrzeb, zwierciadła swojego nierozwiązanego bólu. Jednak w miarę dojrzewania ten cykl projekcji zaczyna się rozpadać. Nie szuka już kogoś, kto wypełni jego pustkę, ale kogoś, kto zapewni mu równowagę. Dlatego dojrzałość emocjonalna kobiety staje się dla niego drogowskazem. Ta równowaga przekazuje pewność siebie, wewnętrzne bezpieczeństwo i, co najważniejsze, poczucie, że nie da się wciągnąć z powrotem w schematy, których przezwyciężenie zajęło mu lata. Ta spójność między słowami a czynami podtrzymuje pragnienie zaangażowania. Wyobraź sobie na przykład prostą sytuację. W trakcie kłótni kobieta nie krzyczy, nie upokarza, nie używa słów jako broni. Oddycha, porządkuje myśli i mówi stanowczo, ale z szacunkiem. Może się to wydawać drobiazgiem, ale dla doświadczonego mężczyzny to ogromna różnica. Od razu zdaje sobie sprawę, że ma do czynienia z kimś, kto jest w stanie zbudować długotrwały związek. On doświadczył czegoś odwrotnego. Związków, w których każda kłótnia była wojną, gdzie każda frustracja przeradzała się w pole bitwy.
I wie, jak destrukcyjne i wyczerpujące jest to uczucie. Ten niewidzialny punkt jest kluczowy, ponieważ bezpośrednio wpływa na jego instynkt samozachowawczy. Dostrzegając dojrzałość, równowagę i spójność, czuje, że może opuścić gardę. To tak, jakby narastała pewność, że ten związek nie będzie powtórzeniem dawnych cierpień. A kiedy to odnajduje, czy to punkt bez powrotu. Od tego momentu rozważa zaangażowanie. To właśnie w tym momencie budzi się w nim pragnienie zbudowania czegoś solidnego, ponieważ nie szuka już adrenaliny, lecz spokoju. Nie chodzi już o podbój dla samego podboju, ale o bezpieczeństwo portu, w którym może zakotwiczyć bez obawy o zatonięcie. Piękno może czarować, życzliwość może angażować, ale tylko dojrzałość emocjonalna generuje to głębokie zaufanie. Co ciekawe, często ujawnia się ono w drobnych szczegółach, w tym jak ludzie radzą sobie z opóźnieniami, w cierpliwości w obliczu nieoczekiwanych zdarzeń, w tym jak witają, a nie oceniają. To niemal niewidoczne postawy, ale przemawiają o wiele głośniej niż jakiekolwiek słowa. Jung powiedział, że podświadomość rozpoznaje wzorce jeszcze przed racjonalnym umysłem i właśnie tak się dzieje. Ludzie wyczuwają niemal instynktownie, kiedy stykają się z tą cechą. I tu pojawia się pytanie, czy wykazałeś się dojrzałością emocjonalną w swoich związkach? A może nieświadomie wpadłeś w cykl impulsywnych reakcji, które oddalają od siebie ludzi zamiast ich zbliżać? To trudne pytanie, ale konieczne. Dobra wiadomość jest taka, że tę cechę można pielęgnować, ćwiczyć i wzmacniać przez całe życie. I właśnie dlatego tak wielu dojrzałych mężczyzn ulega urokowi kobiet, które wyciągnęły wnioski z własnych doświadczeń i nie muszą już nikomu niczego udowadniać. Chcę, żebyście wzięli teraz udział. Napiszcie frazę w komentarzach. Dojrzałość pociąga za sobą zaangażowanie. To nie tylko wzmacnia tę prawdę w twoim umyśle, ale także pokazuje, że jesteś świadomy tego, co tak naprawdę decyduje o przyszłości związku. I nie myślcie, że na tym skończyliśmy. Pozostaje jeszcze jeden istotny krok – praktyczne zastosowanie tej zasady, które pokazuje, jak wdrożyć to wszystko w życie codzienne. Bo samo zrozumienie nie wystarczy. Trzeba jasno urzeczywistnić tę jakość. I właśnie o tym porozmawiamy w następnej części. Wszystko, o czym do tej pory rozmawialiśmy, może wydawać się głębokie, ale nie należy tego postrzegać jako odległej czy niedostępnej teorii. Prawda jest taka, że dojrzałość emocjonalną, spójność między słowami a czynami oraz wewnętrzne bezpieczeństwo można zademonstrować w życiu codziennym poprzez proste, ale skuteczne działania.
I to właśnie ten niewidzialny szczegół osoba doświadczona dostrzega wyraźnie. Nie potrzebuje wielkich deklaracji, aby go dostrzec. Ujmuje go w drobnych gestach, które ujawniają, czy sedno sprawy jest zgodne z tym, co jest powiedziane. Wyobraźmy sobie na przykład prozaiczną sytuację – spóźnienie się na randkę. Niepewna siebie kobieta może zareagować wybuchami złości, stawiając niewspółmierne żądania i oskarżając mężczyznę, zanim jeszcze wysłucha jego wyjaśnień. Kobieta o dojrzałości emocjonalnej zachowuje się jednak inaczej. Daje do zrozumienia, że ceni punktualność, ale zachowuje spokój, jasno wyrażając swój dyskomfort, bez dramatyzowania i przesady. Takie zachowanie wysyła silny sygnał. Ma samokontrolę, wie, jak się ustawić, nie tracąc godności, i okazuje szacunek zarówno sobie, jak i relacji. Doświadczony mężczyzna zauważa to natychmiast i kojarzy tę postawę ze stabilnością i równowagą. Inny przykład. Sytuacje, w których nie zgadzają się co do opinii lub decyzji. Podczas gdy wiele osób uważa, że zawsze muszą się zgadzać, aby zadowolić, kobieta, która wykazuje wewnętrzne poczucie bezpieczeństwa, wyraża swoje poglądy bez lęku, jasno i z szacunkiem. Nie boi się odrzucenia za odmienne myślenie, ponieważ wie, że jej wartość nie zależy od aprobaty innych. Ta stanowczość jest urocza, ponieważ ujawnia tożsamość, a dla mężczyzny zmęczonego manipulacyjnymi gierkami ta autentyczność jest jak balsam. Rozumie, że stoi przed kimś, kto może iść u jego boku, nie poświęcając siebie. Trzecią praktyczną kwestią jest radzenie sobie z nieoczekiwanymi zdarzeniami. Życie nie jest liniowe, a każdy związek będzie wystawiany na próbę w chwilach niestabilności. Kiedy pojawiają się trudności, dojrzała kobieta nie udaje, że nic się nie stało, ale nie pozwala też, by chaos ją pochłonął. Szuka rozwiązań, wykazuje odporność i utrzymuje energię, by budować, a nie niszczyć. To budzi natychmiastowy szacunek. Dla doświadczonego mężczyzny to dowód, że ma partnerkę, z którą może stawić czoła przyszłości, bez względu na wszystko. Te przykłady jasno pokazują, że praktykowanie dojrzałości emocjonalnej jest w zasięgu każdej kobiety, która zdecyduje się ją pielęgnować. Nie chodzi o chłód, ukrywanie emocji czy tłumienie uczuć. Wręcz przeciwnie, chodzi o świadome wyrażanie emocji, bez pozwalania im rządzić każdym działaniem. Chodzi o mądrość okazywania wrażliwości, bez przekształcania każdej słabości w broń. Chodzi o umiejętność autentycznego przeżywania każdego gestu.
Carl Jung powiedział, że nieprzeżyte życie jest chorobą duszy. Ten cytat przypomina nam, że zaprzeczanie temu, kim naprawdę jesteśmy tylko po to, by dopasować się do czyichś pragnień, przynosi ból i pustkę. Doświadczony mężczyzna, widząc kobietę, która pozwala sobie żyć zgodnie ze swoją prawdą, odczuwa podziw. Widzi kogoś, kto nie boi się być sobą, a tej odwadze nie sposób się oprzeć. Bo prawdziwe zaangażowanie rodzi się właśnie w tym miejscu. Dwoje ludzi idących ramię w ramię bez masek, bez udawania, z wzajemnym szacunkiem. A kiedy to zrozumiesz, zrozumiesz, że nie ma nieosiągalnej tajemnicy. To proste, ale wymaga praktyki. Nie chodzi o zapamiętywanie gotowych frazesów, ale o konsekwentne życie każdego dnia. Drobne działania powtarzane w czasie tworzą solidny fundament dla związku, który nie jest przelotny, ale wart zaangażowania. To właśnie odróżnia przypadkowe spotkania od prawdziwych zobowiązań. To właśnie odróżnia kruche związki od trwałych więzi. Teraz chcę, żebyście powiedzieli mi w komentarzach: wybieram autentyczność. To zdanie znaczy więcej niż tylko słowa. To osobiste zobowiązanie, które może odmienić nie tylko twoje życie miłosne, ale także sposób, w jaki odnosisz się do siebie. I pamiętajcie, to, czym się do tej pory podzieliliśmy, stanowi fundament prawdziwego związku. Ale jest jeszcze głębsza warstwa, szczegół, który łączy wszystkie te punkty i ujawnia, dlaczego niektórzy mężczyźni decydują się zostać z kobietą na zawsze, a inni, nawet ją podziwiając, nie wychodzą poza fazę początkową. Jeśli ta wiadomość do ciebie przemówiła, zasubskrybuj kanał już teraz, aby nadal otrzymywać treści, które ujawniają sekrety męskiego umysłu i to, co naprawdę skłania doświadczonego mężczyznę do poważnego związku. I chcę, żebyś skomentował poniższe zdanie. Chcę prawdziwego zaangażowania. W ten sposób będę wiedział, że dotrzymałeś słowa do końca i że jesteś gotowy na ten przełomowy krok w swoim życiu miłosnym. Co więcej, na kanale znajdują się już inne filmy, które dogłębniej zgłębiają ten temat. Polecam je obejrzeć, aby poszerzyć swoją perspektywę na temat związków i zrozumieć warstwy, o których prawie nikt nie mówi. Przygotujcie się, bo w następnym filmie pokażę wam coś jeszcze bardziej poruszającego, co otworzy przed wami nowe horyzonty w postrzeganiu miłości i wyborów, które naprawdę działają. Do zobaczenia.